W dzisiejszym programie zapraszamy na międzypokoleniowe spotkanie w klubie Przylesie Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Przylesie, gdzie seniorzy wraz z uczniami ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego tradycyjnie jak co roku dekorowali razem świąteczne pierniki. Będzie też relacja z mikołajkowej zabawy dla dzieci w Centrum Rozrywki na Pięterku Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej Przylesie. Następnie udamy się do klubu Bałtyk Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na Skarpie, w którym Rada Osiedla Morskie zorganizowała świąteczne spotkanie dla seniorów i samotnych mieszkańców. Na koniec zajrzymy też do klubu na Skarpie Koszalińskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na Skarpie na wigilię klubowych sekcji.
To jest również integracja taka międzypokoleniowa, a współpracujemy ze sobą już bardzo długo, bo ponad 20 lat i bardzo chętnie uczestniczymy w tych zajęciach. Panie również odwiedzają nas podczas różnego rodzaju festynów, które organizujemy u siebie na terenie naszej placówki. Pierniki to są takie klasyczne zajęcia, tradycyjne. To jest coś, co wszystkie lubią, dzieci po prostu najbardziej. Ten słodki lukier, te cudowne posypki.
Jak się robi takie ciasteczka?
Klejami takimi.
Mhm. A za co lubisz święta?
Wolne święta.
Bardzo lubię spotkania rodzinne, a święta no to zawsze jest spotkanie rodzinne. Ja nawet wyjeżdżam daleko do rodziny, ażeby tam spotkać się, bo ja w Suwałkach, bo jestem urodzona w Suwałkach, to jest daleko, ale jak byłam jeszcze młodsza, to nawet wyjeżdżałam tam i zwołałam całą rodzinę nieraz gdzieś do jakiejś tam drobnej restauracji. Posiedzieliśmy, tego wspomnienia zostały zdjęcia jakieś zrobione. Także i teraz też, pomimo mojego wieku, ale bardzo lubię towarzystwo. Nie mogę sama siedzieć. Mam taką sąsiadkę, która Którą odwiedzam już od 6 lat.
Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Koszalińska Spółdzielnia Mieszkaniowa wraz z Radą Osiedla imienia Wańkowicza w Koszalinie przygotowała Mikołajki dla dzieci, mieszkańców Spółdzielni Przylesie oraz dzieci uczestniczących w zajęciach sekcyjnych w klubach osiedlowych. Program rozpoczął się tradycyjnie występami dzieci z sekcji uczestniczących w naszych klubach. Były występy grupy baletowej oraz dzieci z miksu tanecznego. Następnie dzieci czeka niesamowita zabawa o tematyce mikołajkowej, świątecznej, wiele atrakcji. Natomiast na koniec oczywiście czeka nas tutaj wizyta świętego Mikołaja, który z dziećmi się będzie wspólnie bawił, ale również obdaruje słodkim co nieco.
Dzisiaj chiński taniec. Lubisz chodzić na te zajęcia? Co dają ci te zajęcia i jak na nich jest, co ćwiczycie?
No lubię, bo sprawia mi to przyjemność.
Dlaczego wybrałaś ten balet? Co takiego jest pięknego w balecie?
Ćwiczę od mniej więcej 5. roku życia. Wybrałam, bo nie wiem, po prostu jest piękny.
Czy jesteście gotowi go zobaczyć? Kochani, nawet telewizja przyjechała go sfilmować. Jest tu jako pierwszy. Krzyczymy Miko. Jeszcze głośniej!
Merry Christmas.
Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy dzielić się zwyczajem naszych ojców i składać sobie wzajemnie świąteczne życzenia.
Bardzo chcemy, żeby ten czas był wyjątkowy i dla nas, i dla naszych gości. Także dużo przygotowań, dużo starań, dużo dekoracji, dużo szukania, że tak powiem, tak? Ale warto, zawsze warto, zawsze dbamy o naszych gości. Przyszykowaliśmy dla nich własnoręczne robione kartki przez dzieci, mamy drobne upominki, no i mamy nadzieję, że będą wspominać długo i bardzo serdecznie ten dzień.
Jesteśmy spółdzielnią, to jest nasze osiedle, ale też jest rada tego osiedla gdzieś z części miejskiej. No i wypadałoby i należałoby współpracować. No i ta współpraca jest rewelacyjna. Mamy w tej radzie osiedlowej w tym roku, no w poprzednim, ale obecnej radzie dużo młodych, zaangażowanych ludzi, którzy naprawdę chętnie się angażują, robią dużo ciekawych imprez. No a dzisiaj mamy tą taką jedną z ważniejszych w roku, czyli wigilijną, szczególnie dla tych samotnych, starszych osób, które u nas są na osiedlu, których zapraszamy, żeby spędzili czas razem i mogli się podzielić tym opłatkiem i radością i sercem też z innymi naszymi mieszkańcami.
Dużo jest seniorów, ale przybywa ich w bardzo szybkim tempie, szczególnie ludzi w średnim wieku po 50. Bardzo dużo odchodzi. Zostają takie młode, stare wdowy. <laughs> No i właśnie to jest ta samotność. One nie mogą sobie poradzić w pierwszych chwilach po śmierci, po odejściu towarzysza życia. No a my starsze to już jesteśmy trochę zahartowane w życiu.
Jesteśmy samotni, masa osób jest i przychodzi, spotykamy się raz w roku. Możemy sobie porozmawiać, zmienić poglądy na temat zdrowia i innych tam spraw.
I zapomnieć, że są puste miejsca przy Stole.
To jest takie dobrodziejstwo dla nas, że możemy tutaj się spotykać, bo bardzo wiele osób w ogóle nie wychodzi z domu. Znam takie osoby, które po śmierci najbliższych już pół roku jeszcze nie były nigdzie tak między ludźmi, oprócz tego, że do sklepu, do kościoła pójdzie. Nie wychodzą, więc namawiam wszystkich serdecznie, żeby korzystały z tego, że mamy tutaj blisko klub i naprawdę prężnie działa. Pani Iwonka jest bardzo dobrą organizatorką. Polecam wszystkich. Nie tylko takie spotkania jak dzisiaj na przykład, ale są takie kameralne spotkania w poniedziałki. Mamy zajęcia jakieś plastyczne, mamy spotkanie z ciekawymi ludźmi, mamy na przykład gimnastykę. To warto skorzystać z tego klubu, naprawdę. Polecam serdecznie.
5 lat temu zrodził się taki pomysł, żeby zrobić taką wigilię sekcyjną, czyli wszystkie sekcje, wszyscy uczestnicy, którzy uczestniczą w naszych zajęciach tutaj cały rok, żeby wystąpili, żeby się pokazali. I tak naprawdę na tą wigilię, która jest takim podsumowaniem naszej pracy z całego roku, wszyscy czekamy i staramy się, żeby te wigilie wyglądały nie tak samo, tylko troszeczkę jakieś tam zmiany są wprowadzane. Na pewno co roku dochodzą osoby. W zeszłym roku było nas 70, dzisiaj jest nas 100 osób, także jakby nasza rodzina tutaj skarpowa powiększa się, także też się z tego cieszymy. Mamy trzy zespoły takie wokalne, seniorskie, typowo seniorskie, to są Skarpianie, od nich zaczynam, bo to jest najstarszy nasz zespół, Wesoła Drużyna i Ballada. Mamy tutaj również zespół składający się z pracowników naszej spółdzielni. On się nazywa Po Godzinach i on ma już 5 lat. Właśnie premiera była właśnie na Wigilii 5 lat temu. Mamy duet, który będziemy mogli zobaczyć dzisiaj pierwszy raz. Oczywiście również i duet wokalny pani Ela Kilichowska ze mną.
Uwierzymy kolejny raz.
Jedno Boże Narodzenie.
U nas w klubie na Skarpie się bardzo dużo dzieje, że człowiek nie ma czasu na nic, bo ja prowadzę akurat grupę taneczną, grupę fitness, mam dwie grupy fitness teraz i grupę śpiewającą, zespół, wesołą drużynę. No i jako solistka też śpiewam. Bardzo dużo ludzi przychodzi, dlatego że u nas stwarzamy taką atmosferę przyjazną. Co prawda ja też jestem już na emeryturze. Może dlatego zachęcam ludzi, którzy siedzą na emeryturze w domu, żeby wyszli z domu, żeby zrobili coś, jak to mówią na emeryturze, coś dla siebie. Żeby przyjemność mieli po prostu z tego, co tutaj oferujemy w klubie.
W zadaniach swoich spółdzielnia ma krzewienie kultury. Jesteśmy tą jednostką, która przyjęła w swoich zadaniach i jak najbardziej tworzymy ten klimat, żeby każdy mógł się tu zrealizować, czy to w chórach, czy to w innych sekcjach, które tutaj są dostępne, ogólnie dostępne dla wszystkich mieszkańców. I cieszę się, że ilość osób jest, oni żyją tą spółdzielnią i to jest najważniejsze. A ja jestem od tego, żeby im udostępnić to.
Tak jak za dawnych lat robiła moja babka, odkąd pamięta świat. I upiecz dla mnie piernik, niech czekoladą lśni, niech pachnie jak cynamon, jak imbir dawne dni.